Witam serdecznie na kolejnym gniocie z opruszonej śniegiem bazy. Jesień, listopad. Myślałem, że w listopadzie to będzie, wiecie, między 5 a 10 stopni, a 5 to będzie. W nocy na minusie dzisiaj. Na bazie na szczęście wszystko w porządku. Wczoraj jak wracałem z roboty, to się martwiłem, czy wszyscy będą, ale ładnie. Wszystkie kurki, gęsi, kaczki były w kurniku. Pisklaków nie wypuszczałem z tych ich wybiegów. Także też były wszystkie. Ja im tutaj rano oczywiście wszystko oporządziłem. To jeszcze wszystko powinny mieć. Może zaraz sprawdzę wodę. Dzisiaj jest poniedziałek, także zaraz biorę się za sprzątanie wszystkim królikom w budkach dla pisklaków i tak dalej. Tutaj o, te pisklaki, co tak lubią do lasu chodzić, to na budce siedzą. Trochę ta siatka mi się tutaj obwiesiła, ale nie jest źle. Wodę zaraz im się ogarnie, bo już zabrudziły jak to one. Ale nie o tym. Słuchajcie, myślałem, czemu te pisklaki tak słabo się przenoszą do kurnika. I doszedłem do wniosku, że to wina kaczek i gęsi. Trochę poobserwowałem sytuację i kaczki, gęsi latają po ziemi i te pisklaki się boją. Kaczki to jeszcze lubią je pogonić, no bo im się plączą między nogami. I doszedłem do wniosku, że jak najszybciej muszę kaczki, gęsi przenieść. Też one trochę dietę by mogły mieć inną. Trochę te baseniki by się tutaj przełożyło, tam by się takie błoto nie robiło. No byłoby lepiej, to jednak odmienne gatunki, jednak wodne i porządek w kurniku byłby większy, a one tutaj by miały osobną budkę. I szukałem, jak tu zrobić. Myślałem nad domek narzędziowy, żeby taki kupić i przerobić na taki gęśnik, kacznik, jak zwał, tak zwał. Edziu, chodź, bo zaraz znowu nową dziurę znajdzie. No i znalazłem tutaj tak, domki narzędziowe, jakoś strasznie ich cena poszła w górę. Ja pamiętam kiedyś to kosztowało tam 1000 zł, 1000 z hakiem, teraz po 4 jak patrzę w tych różnych Leroyach, Castoramach, ale znalazłem w ogłoszeniu tutaj pana, który robi takie, ludzie chwalą. I tak cenowo 2 na 2 to bym dał radę, tylko lecę po miarkę i zobaczę, jak to tak w rzeczywistości się prezentuje. Czy na te moje 3 gęsi, 4 kaczki by wystarczyło, ale myślę, że tak, to jednak 4 metry kwadratowe, a one większość czasu i tak spędzają na dworze. Ale wyczyściły przez jeden dzień. Tylko kawałek słoniny został i to tej grubej skóry. To też obczyszczone. Zaraz im podosypujemy. Dobra, mam już miarkę. Zaraz zobaczymy, ile to wyjdzie. Te 2 na 2, no ja tak mniej więcej wiadomo, że wiem, ale na żywo jakby to zobaczyć, to będzie lepiej. Dobra, tu zaczepione. No i to było tutaj. No trochę mało.
Trzy kaczki, cztery gęsi wejdzie. Trochę mała by ta budka była. Otworzę już tutaj, bo i tak zaraz taczką muszę jeździć. Część kurek pewnie powychodzi. Dobra. Ale specjalnie tu przyszedłem, żeby tą zmierzyć. Ta ma 2,20 na 2,20. Tamta by była jeszcze wyższa. Myślę, że taka, no to spokojnie by starczyła. Tutaj w środku to jest miejsca dla trzech gęsi i czterech kaczek. Muszę szybko się decydować, żeby zamówić prędko i zrobić już z tym porządek. Sam na razie nie będę stawiał, bo jest zima i w ogóle, a cena jest całkiem okazyjna. Także chyba zaraz do pana zadzwonię i zamówię. Taką budkę gotową przywożą, na bloczkach się postawi i się gęsi kaczki przeniesie, to będzie porządek, no bo tutaj niestety robią bałagan. No już się Edziowi dobrały do śniadania, Edzio tylko nie stresuje się zbytnio, kurka niesie jajko. Co tam słychać? O, już wszystko prawie wyjadły z michy. Dobra, woda nawet im się kończy. Trzeba to wszystko porobić, ale to przy sprzątaniu, a ja dzwonię do pana i zamawiam. Nie ma co się zastanawiać, to będzie porządek w tych kurnikach i wszędzie. O, już pobiegł je odgonić. Najpierw nasypiemy tutaj słonecznika. Niech mają zapas. Na dzisiaj im wystarczy pewnie. A ja lecę się brać za sprzątanie, bo czas ucieka. Dzisiaj do roboty na nockę. To nie ma go za wiele niestety. Wysprzątane. Jeszcze tylko polecę, wody im przyniosę, bo już tam pozabrudzały. Sianko mają, paszę mają. Dużo słomy pościeliłem, bo jest chłodno. Podsypałem oczywiście o tą sandezję, bo to się jakoś inaczej nazywa, ale taka ala sandezja. Edziu. Ten czarny to już się przestał gobać prawie że całkowicie. Musiałem czarnego pilnować, bo miał ochotę się tam łatkę zaczepiać. Ale mam nadzieję, że się udało, bo jeszcze małe króliki jakbym teraz miał, to by była lipa. Już te mi narobiły niespodzianek. Teraz niepogoda, przez co roboty mam 3 razy tyle, jakbym miał. No i te kaczki gęsi się przeniesie. Już dzwoniłem do pana, teraz nie odbiera, ale może się uda zamówić, zobaczymy na kiedy by było gotowe. No 2 na 2, no dużo i mało. No przydałoby się większe. Szczególnie jakbym myślał kiedyś o powiększeniu hodowli kaczek i gęsi. Ale tak się zastanawiałem, że to na wiosnę to może sam postawię jakąś większą wiatę, to wyjdzie trochę taniej. Czy lepiej to raczej nie? O, już one usłyszały o przeprowadzce. A tą mniejszą budkę to bym mógł na przykład perliczki mieć osobno, czy jakieś kurki rasowe, bo też o tym myślę na wiosnę. I tam takie małe statko kurek, kogut z 6-7 kur, 4 metry kwadratowe, kurniczka, to by spokojnie starczyło. No ale to przyszłościowo. A teraz na zimę tej bandzie taka budka jak ta. No to na luzie. One i tak prawie cały czas są na dworze, a tam by dostawały wodę Wodę i paszę, to może by się zmrowiły do nowego miejsca. Dobra, wywożę to, bo tego się nazbierało dużo, bo dużo im słomy teraz ścielę. A i tą wodę im przyniosę, bo nie mają przecież. Mało mnie kafelek w głowę nie trafił, bo tu sobie go odłożyłem i tutaj coś czyściłem, ześliznął się, ale o parę centymetrów od ucha przeleciał na szczęście. No, kaczki gęsi, pan oddzwonił, chałupa dla was zamówiona. W ciągu tygodnia powinna być na bazie. I przeprowadzka, bo też tam dużo większy wybieg by miały, tam, że płot jest z tej siatki leśnej im nie przeszkadza, bo one i tak za ogrodzenie nie wychodzą. Długo nad tym myślałem, ale doszedłem do wniosku, że to najlepsza opcja. No i pierwsze to trzeba zrobić, je przenieść i wtedy pisklaki pójdą do środka i będzie trochę spokój z nimi. Jedna rzecz, a druga fajna wyprzedaż była, chciałem już klikałem, żeby zamówić klatki dla królików, ale jak zobaczyłem wymiary, no to niestety są za małe, to na jakieś takie miniaturki ta promocja była, no bo czarny jest już całkiem spory, jak widać, i by tam miał strasznie ciasno, mimo że ładnie by wyglądała. Edziu, no. Ja wiem, że się z nim lubisz. Ostatnio czarnego to chyba bardziej od łatki polubił. Dobra, Edziu, bo ja muszę zamknąć iść po wodę, no. Edziu. A niech się trochę oswoją ze sobą. Jakby kiedyś czarny uciekł, to go może tak nie będzie ganiał, przeganiał. No, wykrakałem. Dobra, ja go łapię, bo on mi zaraz pójdzie. A teraz po zimie go łapać to nie za dobra opcja. Czekajcie, bo ta kamera jeszcze mi się wywali. Odjadę tą taczką. O, no wybieg też im trzeba będzie zrobić. To będzie lepiej. No dobra, czarny, wyjdź spod tej budki. O, tu jesteś, dobrze, chodź. Oj. A, dobra. Mam Edziu! Dobra, jest już w klatce. Udało się go złapać. W miarę sprawnie, no ale chętnie by sobie on polatał gdzieś dalej. Woda powymieniana, od razu powymieniałem pisklakom jednym i drugim. To mają na trochę, tak szybko dzisiaj nie zamarza, bo nie ma dużego minusa. Jakiś tam jest -1, może -2. Zadowolony jestem bardzo z postawy Edzia, jak czarny wyskoczył. To się nie zdarzało wcześniej. A tu proszę bardzo, zero agresji. Zaciekawienie wiadomo duże, ale też nie nadmierne, że nie on zaczął biec i Edziu go gonił, tylko tak wszystko na spokojnie się obyło, spokojnie można było go złapać i schować z powrotem do klatki. Dobrze, że w las nie poszedł, bo przy tej pogodzie to by miał ciężko. Aha, co do tego kurczaka. Wczoraj wieczorem wróciłem z roboty, przyszedłem tutaj, jak już wszystko oporządziłem, tam pozamykałem i tak dalej. Przyszedłem po drzewo do kominka tutaj. Ja otwieram, a tu taki wielki czarny kocur sobie spał.
I wydaje mi się, że to on mógł wziąć tego kurczaka. No. Słyszałem, że takie rzeczy się zdarzają, że kot weźmie kurczaka, ten był naprawdę wielki, jak trzy perełki. Taki czarny kocur, ale spasiony, tak wyglądał dobrze. Widać, że radzi sobie nawet w zimę i te łowy mu idą dobrze. I tutaj mi zamieszkał w drewutni. Dzisiaj go w ogóle nie widziałem. Zobaczymy, czy się będzie pokazywał dalej, ale to on mógł wziąć. On mógł wziąć. Wyglądał mi na takiego, co nie ma kłopotów, żeby sobie coś upolować żywego. Zobaczymy, czy się będzie dalej pokazywał. Jak otworzyłem, jeszcze byłem z Edziem, to on od razu poszedł w długą do lasu. Dobra, trzeba brać się za kurnik, ale tak bez przesady im tej słomy nie będę aż tak dużo wywalał. Tutaj, gdzie jest trochę mokre, gdzie gęsi rozlewają i pod grzędami trochę wybiorę, a resztę to poślę po prostu, pościelę grubo. Dobra, biorę się za robotę, pewnie nie będę was tym zanudzał, bo to nic ciekawego, ten karton muszę w końcu wywalić. Tutaj duża część kur to wcale nie wychodzi. Tam się chowają, okienka nie otwieram, dobrze mi zwróciliście uwagę, że przeciąg się robi, a i też pisklaki mają spokój póki co. Przenosiny zrobimy im dopiero jak kaczki gęsi stąd wyjadą. Tu bardzo ładnie obiadu, już prawie nic tej kapustki nie zostało, będę w sklepie, to im kupię nową. Dobra, biorę widły i robię, bo czas mnie goni dzisiaj straszny. I ostatnio to codziennie mnie goni. Dobra, to co było wilgotne, to wybrałem. Tam, gdzie kurzaka było najwięcej pod grzędami, to też wybrałem. Tu im wszystko pouzupełniałem. Tam do rynienki też, wody mają pełno. W środku jest ciepło, plus 3 stopnie czy 3,5, jak przed chwilą sprawdzałem. Także woda tutaj nie zamarznie. W nocy to jest nawet 4, 4,5, jak drzwi są zamknięte. Także elegancko. Też chodzi o to, żeby nie było za dużej różnicy temperatur w środku, a na zewnątrz, bo od tego ponoć kury chorują. A tak jest w sam raz, żeby na plusie tutaj się utrzymywało, no to będzie dobrze. Dobra, ogarnięte, bocianek też ma nową wyściółkę. Zabiorę widły od razu, bo jeszcze przewalą, komu na łeb spadnie i będzie afera. Tutaj już otworzyłem. Biała z pisklakami sobie tutaj chodzi w kółko. Mam nadzieję, że do lasu nie będzie się wyrywała. Dobra, stare wyciągnięte. Teraz czas na świeżą słomę, którą tutaj niosę i będą miały lepiej. Na pewno nie gorzej. Czarną wypuściłem, bo muszę tu posprzątać. Mam nadzieję, że dzisiaj do lasu nie będzie się wybierać. Za to ja się wybieram do niej do budki, żeby tam wysprzątać. Stary wybrany. Czas przynieść nowy. Ale tu nie jest tak prosto przez tą siatkę. Trzeba się strasznie chylać. Na kolanach chodzić. Taka to robota. Póki się tego nie poprawi, a to czasu ciągle brakuje.
I brakuje. No. Może będzie lepiej z tym czasem, ale to jeszcze trochę trzeba poczekać. Trzeba poczekać, żeby był czas. Dobra. No, teraz to mają naprawdę grubo. Zaraz z tą siatką coś się wymyśli. Ja nie mam 20 lat, żeby tak się chylać. Dla Edzia to łatwo. Ale dobra, już tu sobie przyniosłem taką łatę. I zaraz ją tu wstawię i spróbuję naciągnąć tą siatkę. Zobaczymy, czy to tak łatwo pójdzie, czy nie pójdzie. Dobra. Na razie idzie dobrze. Jeszcze tam na końcu niech przejdzie. Elegancko. I tu przykręcić i do tego siatkę przyłapać i będzie dobrze. Dobra, złapało, trzyma się. Teraz to połapać takerem. Ponaciągać trochę. Połapane, siatka naciągnięta. Nie będę tak o nią już zahaczał. Posprzątane, wszystko powymieniane. No i dobra, aha, tą resztkę tutaj tylko obeżnę i będzie gotowe. I to już niestety wszystko w dzisiejszym gniocie. Miałem jeszcze zboże wymieszać w beczce, bo już mam pustą. Ale nie ma szans, żebym zdążył przed robotą. Także na dzisiaj będzie tyle, a jutro zrobię mieszankę. A na rano coś pomyślę, albo paszy im sypnę. Może teraz szybko wrzucę trochę ziemniaków, ugotuję, wymieszam i będzie gotowe. Najbardziej się cieszę z tego, że gęsi kaczki się przeniesie. Już ten nowy kurnik, gęśnik, kacznik, czy jak to nazywał, zamówiony. Pod koniec tego tygodnia ma być przywieziony. Powiem wam, że nie mogę się doczekać, bo wtedy i w kurniku będzie porządek, wtedy pisklaki się przeniesie, będzie większy spokój. No wszystko powinno być lepiej, a i kaczki gęsie będą tam miały duży zielony wybieg zawsze. Po drugiej stronie domu. Dobra, nie przedłużam. O, kura jeszcze zniosła jajo, to jakaś spóźnialska. Z wami się żegnam i do zobaczenia jutro o 7 rano. Na razie, cześć!